Witaj z radością. Spieszę dzisiaj do Ciebie z wyjątkowym zaproszeniem na cykl A co by było, gdybyś? Będzie to cykl pomysłów, nawyków, treści, które przetestowałam na sobie i czas najwyższy zacząć dzielić się tym z Tobą. Ja nazywam się Katarzyna Szafarczyk, jestem doradcą rozwoju osobistego, trenerem radości. Uczę makro radości z mikro rzeczy. Będę dzielić się z Tobą jedną mikro inspiracją do przetestowania u Ciebie w życiu. Ja już wiem, że to, czym się będę z Tobą dzieliła, działa. Ty będziesz mieć okazję przetestować to u siebie, doświadczyć. Jeśli widzisz wartość, zaproś również w moim imieniu bardzo serdecznie swoich znajomych, udostępniając ten film. I stwórzmy razem życia pełne radości. Do zobaczenia już w najbliższy poniedziałek.